O kurde, ale penetratorzy w enemy. Penetrator Darek, penetrator Marek. 2 miliony na Anivi. No nie mów mi takich rzeczy nawet. Penetrator Darek, penetrator Marek. Ziomek ma elektrocuta na Samirze. Czemu Kolet nie jest w grze? Nie chcę zobaczyć. Nie. O. Ty, bo on mainuje dżunglę, lol! Dobra, to winable. Jego kolega nie wiem, co mainuje, ale ziomek jest one trickiem Nidalki, no to... A, miałem zwardować, kurde. Gościu ma Predatora w dżungli, co jest? Dobra, trzeba sfarmić każdego miniona. I będzie dobrze. Dobry movement? Nie no, nie mów, że gościu awczy. Ja pierdzielę. Dobra, Worf. Nie. Gramy, gramy. Dobra, nobi jakiś na Anivi chyba. Albo to jej się opłaca. Jak wychodzę na tym matchupie na plus, to jest dobrze. O kurwa.
An enemy has been slain.
Okej, dzięki, ziomek. To mi ułatwi linię. Pa, Sylas tu jest jeszcze! <laughs> Ale ja mam kurde pieniędzy, pa! Marek, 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 Marek! Ja pierdzielę, zajebiście. No i widzisz, widzę, dlatego się gra Vladimirem. Bo jest easy winek. O, pa, jeszcze na topie jest Ora. Dobra, Anivia zesrana. Ale fajny jest ten Vladimir. Bo jak dostaniesz HP, to klikasz Q i masz HP. <laughs> Cześć? Podoba mi się nawet ten champion. O kurde. No i już mi się nie podoba. Dobrze, że tu była Luka, bo byłbym w piździe. Useless? Ale co, że ten Vladimir? Nie no, na początku jest trochę słaby, ale wiesz. Jak się nafidujesz, to będzie bomba. No i teraz se frizujesz linię, ziomek. I totalnie za darmo farmisz. Lecie 1v5 robi? No właśnie. Dlatego fajnie. Pro, ty Kacper, dzięki za subika. Nie sfarmiłem kanona. O! Jak nie sfarmisz na Vladimirze, to boli podwójnie.
Has been slain.
Dobra, nice. W sumie niepotrzebny ghost, ale jak się odpalać, to ze wszystkim widzą. Masz historię swojego niku? Nie mam w sumie takiej oficjalnej, po prostu jakoś wpadło randomowo. Chociaż było coś takiego, że po prostu wymyślałem sobie nick. To było z moim kolegą, z którym w sumie nawet do dzisiaj chodzę na siłownię. No i myśleliśmy sobie nad nickiem po prostu. No i tam byliśmy przy kebabowni, nie? No i tak patrzę, tak frytki, tak fry,
Has been slain.
fry, nie? Coś takiego. No i myślałem, dobra, fry, ale fajny nick. A on mówi frajer. <laughs> A ja takie, o kurde, to już nie fajny nick. No i w sumie chyba przez to właśnie mi początek został ten fry. Że frinu. Jakoś, nie wiem, randomowo chyba po alfabecie leciałem z tym frinu. Coś takiego. Nie wiem dokładnie, jak to już było. Ale coś tego typu. Zrobisz pchu, pchu, pchu dla widza? Tak to wyglądało. Było pchu, pchu. A, ziomek robi tą taktykę na Anivi, pa. Że tak wave'a blokuje. Tylko to jest nieopłacalne w sumie chyba na Vladimira. Chociaż. Teraz to już whatever. Ale fajna taktyka, jak ktoś gra Anivią. Nie farmię kanonów, nie wiem, ja jestem tragiczny, jeśli chodzi o farmienie kanonów, widzu. Tragiczny, trag i czy cyzyny y. Ale ja jebie, lol. Ty niby Anivia giga kontruje Vladimira, a tu jednak co? Ile już hituje Jima? 9 miesięcy, coś takiego.
Enemy has been slain.
Kurwa. Ja pierdzielę. No to się odpaliłem. <laughs> Nie! Myślałem, że go se tako zabija, chyba moje E zostało zablokowane przez Raptorka. <laughs> Ale nobem jestem. XD. Pa, ja już mam potężny item. Rabadonik wleci i będzie koks. Dobra, trzeba farmić wszystko, co jest dostępne. Lepiej Vladimirem grać niż Random Bruce? Musisz być jego coachem, ta. Nie no, ja gram na midzie, on na topie, to też jest jakaś różnica. Dobra, ona już mnie nie wywali z linii. Ja już mam za duży healing po prostu. <laughs> Ja niby jest śmieszna nawet. O, ej, wbitka, wbitka, wbitka. Ja mam damage jakiś. Trzech. Go, go! Kurde, no bijcie!
Killing spree.
Dawaj killa jakiegoś.
Shut down.
Ja pierdolę. Nie wierzę, że on zrobił tego autosa. No co za Mat frytka. No jestem zmadowana trochę. <laughs> Zmadowana fryta. A, już chciałem flashnąć. Kurde, nie wiem, czemu ja tak czekam do ostatniej chwili z tym flashem. No i Timek też się wypierdala. Chyba, nie. Dobra, Udyr jest potężny. Ile na wadze? 90. Ulałem się w chuj. Ja ważyłem 80 przez... Od... Kurde, nie wiem. Przez dłuższy okres życia ważyłem 80, a teraz na masę poszedłem plus 10 kilo. I to się zaczęło przez siłownię i w sumie chyba no... Przez tą siłownię to w sumie bardziej mi się podoba, że tak wszedłem na masę. Trochę ulanie wyglądam, ale jest spoko. A ile wzrostu? 1,80 m. Niski trochę? Jak niski? Mojej dziewczynie nie przeszkadza. Mam nadzieję. Chyba że mi nie mówi tego. Powiedz mi jedno, według ciebie nie powinno się palić, jak zażywasz kreatynę? Nie, to nie ma powiązania, byku. To tak jakbyś mnie zapytał, czy opłaca się jeść hot doga, jak czekasz na autobus. Dobra, ale teraz mam damage, teraz już mam tego Rabadona.
You have slain an enemy.
Elo?
Your team has destroyed a turret. Double kill.
Vladimir, byku. No i się zaczyna gameplay w końcu. To jest mój gameplay. Kocham Vladimira, kocham Vladimira. Vlad main? No ja Vladimirem będę grał. Vlad postać dla P-wordów. Nie no, co ty gadasz? Vladimir jest koksuwa. O, Baron. Lubię Barona. Nowy sezon jest 11, ziomek. Stycznia w nocy. Więc jak wstaniesz 11, to już możesz grać. Ile zarobiłem z donate'ów? Ojejku. Widzowie lubią mnie wspierać. <laughs> Naprawdę, nie wiem czemu, ale lubią. Czemu oni się biją?
Slain.
Ja tak nie lubię się bić bez ghosta Vladimirem. Jezus Maria, ten udyr. A jakbym teraz miał ghosta, to nikt nie żyje.
Shut down.
No. <laughs> Okej, i tak nikt nie żyje. No to git. <laughs> Można i tak. Ja no mówię ci, ziomek, że Vladimir to jest zajebisty czempion. Czy da się Soraką osiągnąć jakąś wyższą rangę? Tak. Każdym czempionem się da. Zawsze się znalazł jakiś cwaniak, co jakimś czempionem wbił wyższą dywizję. Nie, no jest randomowa Intera. Czuję się jak w Silverze. Legitnie.
You have slain an enemy. Dominating.
Legitnie się czuję jak w Silverze.
Double kill.
Albo nie wiem, jak w przedszkolu. Dzieci rozrabiają, to stary przyszedł, nie?
Your team has destroyed a turret.
Nauczycielka.
Dobra, flash. Nie ma Aureliona w Grandmasterze? A zaraz ci sprawdzę nawet. O kurde, zjebałem. O kurde, zjebałem. Mój pierwszy misplay. O fuck, jeszcze nie skończę tej gierki. Dobra. Zobaczmy, czy ten. Czy jest jakiś main Aureliona w wyższej dywizji? Wspólnie zobaczymy, widzowie. Tutaj jest akurat Zedzik. Aurelion. Ty nie ma! LOL! Ej, bez kitu. No to nieźle. To miałeś rację. Nie ma żadnego maina Aureliona w Master Tierze, w Grandmasterze. Aż w szoku byłem. To ja nie dziwię się, czemu tym nikt nie gra. Dobra, ja na Ghosta czekam. Ja pierdzielę. Drake'a, a mnie nie ma na Drake'u. Ale jestem noob. Dobra, ten Drake i tak za darmo. Lol. GG. <laughs> Ziomek Vladimir. <laughs> Władimirek. O, jeszcze go tylko ogarnę i witam cię, Challenger. Prawie 61K subów? No, jeszcze tak tyci, tyci. Ile mi brakuje do 61K? Brakuje mi 21 subów do 61K.